Dia dhuit, conas atá tú, czyli tłumacząc ze staroirlandzkiego, cześć, jak się masz. Ja nazywam się Artur Stochla i witam Cię bardzo serdecznie w moim podcaście, w którym opowiadam o emigracji na Zielonej Wyspie. W dzisiejszym odcinku wybierzemy się wspólnie do irlandzkiego lekarza. Wyobraź sobie taką sytuację, że w wyniku niefortunnego zdarzenia losowego odnosisz obrażenia w pracy. Jesteś w totalnym szoku, nie za bardzo wiesz, co się stało, adrenalina buzuje, więc nie czujesz bólu w kciuku, ale widzisz krew. I w sumie nie do końca dociera do ciebie, że to, co zwisa z twojego palca, to niekoniecznie rękawiczka. Jesteś w szoku. Ktoś coś do ciebie mówi, o coś pyta, ale ty nie za bardzo kontaktujesz, jakby cała ta sytuacja wydaje się jakby totalnie odrealniona. Albo gadasz jak najęty, albo się śmiejesz, albo na chwilę zapominasz angielskiego. W ogóle totalnie nie wiesz, co się wokół ciebie dzieje. Więc kierują cię do dyżurki, gdzie siedzi facet od BHP, taki zakładowy pielęgniarz. Na widok twojego kciuka, a raczej tego, co było kciukiem, robi się blady, więc pod tobą uginają się kolana. Sadzają cię na krześle, w jakiejś ciasnej kanciapie, w której śmierdzi papierosami i wilgocią. Kciuk zaczyna ci pulsować, facet, ten BHP-owiec, próbuje z tobą żartować i wyciąga flaszkę 07 whisky, Red Label, potocznie znanej na wyspie jako whisky lowlife'ów, czyli biedniejszych, mało zamożnych. Wyciąga dwie szklanki i pyta, czy chcesz. Naprawdę jedyne, o czym w tym momencie myślisz, to nie żeby się napić, więc odpowiadasz, że nie, dzięki. I widzisz, jak nalewa sobie i bierze szklankę do ust. Wypija wszystko na raz i wyciąga flaszkę w twoim kierunku. Nie rozumiejąc jego intencji, mówisz, że nie chcesz pić, a on patrzy na ciebie bez uśmiechu i mówi, żebyś wyciągnął rękę. Trzeba odkazić ranę. Nie masz pojęcia, ile to trwa, ale na sam koniec wciska ci 20 euro na taksówkę, poklepuje po plecach i na odchodnym powie: jedź do domu, do poniedziałku się zagoi. Serio, nawet w momencie, kiedy opowiadam tą historię, nie jestem w stanie przypomnieć sobie, jakim cudem wróciłem do domu.
Ból był tak okropny, po prostu otępiały tym całym bólem. Próbowałem ratować się wszystkim, co miałem w domu, czyli głównie paracetamolem. Niestety ból nie łagodniał, z każdą godziną było coraz gorzej, a palec pulsował, jakby miał swoje własne niezależne serce. Po kilku godzinach zdecydowałem, że pojadę na pogotowie. Rzeczywiście, przyznaję, że trochę odwlekałem tą decyzję w czasie. Traktowałem wtedy szpital i pogotowie już jako taką ostateczną ostateczność. Irlandzkie izby przyjęć mają swoją określoną renomę. Kolejki w poczekalni potrafią ciągnąć się w nieskończoność. Tata mojego ziomka kilka lat wcześniej czekał na tym samym pogotowiu z problemami oddechowymi i pamiętam, że wspominał, że miał uciski w klatce piersiowej. Czekał cierpliwie w kolejce jak każdy. Mijała godzina za godziną, a on czuł się coraz gorzej. Podejrzewał wtedy zawał i mimo próśb nie udało mu się szybciej dostać do gabinetu, więc w końcu zemdlał na korytarzu. Oczywiście wyszedł z tego cało, ale co przeżył, to jego. Po kilku godzinach czekania wezwano mnie w końcu do gabinetu. Pamiętam, że pani doktor od razu przeszła do konkretów i zaraz po tym, jak opowiedziałem jej, w jaki sposób doszło do wypadku, co się stało w pracy i co się działo ze mną po powrocie do domu, poczyniła odpowiednie notatki, po czym zabrała się do bolesnych oględzin. Podsumowując, nie założono mi żadnych szwów, nie zrobiono żadnego prześwietlenia. Jedyne co, to pani doktor założyła mi taki zwykły, prosty, prowizoryczny opatrunek i powiedziała, żebym się nie martwił, że to, co lekko wystaje mi z kciuka, to po prostu bąbel albo po prostu lekko palec spuchł mi od uderzenia i że zniknie to po tygodniu dwóch. Na odchodnym dostałem gazę i plaster oraz polecenie, żebym zmieniał sobie opatrunek 3 razy dziennie. Koszt wizyty na pogotowiu to 100 euro. Niestety następnego dnia ból jest tak ogromny, że przy każdej zmianie opatrunku zaczynam omdlewać. Pomaga mi więc mój brat, który z zimną krwią i precyzją godną chirurga zdejmuje opatrunek i czyści mi ranę. Szczerze, wtedy zaczynałem wątpić w diagnozę postawioną mi na pogotowiu. Decyduję się więc na wizytę do lekarza pierwszego kontaktu, żeby zerknął i potwierdził słowa pani doktor z pogotowia. W Irlandii nie można samoczynnie udać się do lekarzy specjalisty. Wyjątkami od reguły są na przykład dentyści czy fizjoterapeuci. Najczęściej chcąc udać się do konkretnego lekarza, należy umówić się do GP, czyli w Polsce powiedzielibyśmy lekarza pierwszego kontaktu, bądź też lekarza rodzinnego. Lekarz GP po odpowiednim wywiadzie opisuje sprawę i wysyła nie tyle skierowanie, co taki raport, opis naszej dolegliwości i nadaje bieg sprawie, przesyłając to do departamentu, najczęściej umieszczonego w jakimś szpitalu specjalistycznym. Jak się słusznie domyślasz, taki system ma swoje wady i zalety. Z jednej strony mamy pewność, że zajmą się nami fachowcy, ale jako wadę nie ma co ukrywać, że czasami czas oczekiwania na wizytę, mimo tego, iż jest prywatna, bywa naprawdę długi. Tak naprawdę w Irlandii dużo, bardzo dużo, tak naprawdę wszystko zależy od samego lekarza pierwszego kontaktu, na jakiego się trafi. Można trafić naprawdę fajnie i dobrze na ogarniętego gościa, który odpowiednio pokieruje i nada bieg sprawie, ale zdarzają się również nieźle wykręcone historie. Ale o tym za chwilę. Wróćmy na moment do kciuka. Tak więc ból wciąż jest ogromny. Diagnoza postawiona przez panią doktor w szpitalu to lekki bąbel, stłuczenie, nic mi nie będzie, zmieniać opatrunek 3 razy dziennie. Pojechałem na prywatną wizytę do mojego lekarza pierwszego kontaktu. I przyznam szczerze, że nigdy wcześniej i nigdy później nie widziałem go w takim stanie. Jak tylko zobaczył, jak wygląda mój kciuk, zaczął kląć, zdjął fartuch, wybiegł z gabinetu, odwołał wszystkich pacjentów i kazał mi wsiąść w samochód. 20 minut później czekałem już na prześwietlenie kciuka. Okazało się, że to, co lekko wystaje mi z rany, to nie bąbel, jak zasugerowała pani doktor na pogotowiu, a kość. Z kciuka wystawała mi kość. Co się działo później? Na samą operację musiałem troszeczkę zaczekać, to przyznaję, ale przynajmniej odpowiednio zabezpieczono mi palec, ból zelżał, opuchlizna zeszła i na szczęście w nieszczęściu za wszystkie wizyty i badania płacił mi pracodawca. I inaczej poszedłbym z torbami. Wiem, pewnie myślisz, że przesadzam, ale naprawdę zarówno życie w Irlandii, jak i samo leczenie nie należy do najtańszych. Każda jednorazowa wizyta u lekarza jest płatna. Wizyty u lekarza pierwszego kontaktu to koszt od 65 do 100 euro każdorazowo. Przykład? Idziesz na badanie krwi, nie? Oczywiście o ile lekarz się zgodzi. Bo trzeba podkreślić, że miałem kilka razy taką sytuację, że lekarz odmówił mi badania krwi, mówiąc, że dobrze wyglądam i że badanie krwi nie jest mi potrzebne. Jakby żadne wyjaśnienia nie przynosiły efektu. Nawet to, że trenuję, mam własną dietę, mam dietetyka, który lubi spojrzeć w moje badania krwi i na tej zasadzie ustalić, czy potrzebuję więcej witamin, czy mniej. W ogóle to nie przynosiło żadnych skutków, nie? Wiadomo, zawsze możesz zmienić lekarza lub przychodnię, ale wtedy w nowym miejscu pytają, dlaczego nagle postanowiłeś się przenieść. Ale dobra, załóżmy, że trafiam na spoko lekarza. Wizyta ze skierowaniem na badanie krwi to koszt minimum 70 euro. Odebranie wyników również kolejne tyle. W końcu nie możesz po prostu przyjść i odebrać wyników. Musi towarzyszyć temu konsultacja lekarska, co w sumie nie jest takie złe. Ale czasami chciałbyś po prostu przyjść, odebrać wyniki i wysłać je do wglądu, na przykład tak jak w moim przypadku mojemu dietetykowi. Wiem, co powiesz, no ale przecież w Polsce tyle samo się płaci za prywatne wizyty. To po co chodzisz prywatnie? Idź na kasę chorych. I tu zaczynają się schody. Jako że ja jestem pełnoletnim singlem, zatrudnionym na pełny etat, Nie przysługuje mi irlandzki odpowiednik NFZ-u. W Irlandii istnieje coś takiego jak karta medyczna, czyli medical card. Jest to państwowe ubezpieczenie zdrowotne, pokrywające koszty zarówno podstawowego leczenia, jak i również leczenia specjalistycznego. Taki odpowiednik naszej kasy chorych. Jednak, żeby taką kartę otrzymać, to tu trzeba się natrudzić i spełnić odpowiednie warunki. Najważniejszym warunkiem jest zarobek, a raczej jego brak. Im mniej zarabiamy, tym większa szansa, że państwo opłaci nam leczenie. Najczęściej karty medyczne i ulgi progowe przysługują emerytom, rencistom, samotnym matkom, studentom, a najwięcej kart medycznych w całej Irlandii trafia do socjalowców, czyli ludzi niepracujących i żyjących tylko i wyłącznie z socjala, zapomogi od państwa. Oczywiście można na własną rękę wykupić ubezpieczenie zdrowotne od jakiejś prywatnej firmy i płacąc co miesiąc odpowiednie składki, korzystać z różnych pakietów zdrowotnych. Niestety, według mnie największy problem tej całej sytuacji związanej ze służbą zdrowia w Irlandii polega na tym, że mimo upływu lat i życia na emigracji, bardzo wiele osób wciąż myśli po polsku. Już tłumaczę, co mam na myśli. Sam łapię się na tym, że często, bardzo podobnie jak inni Polacy, 2 albo 3 razy, co jest w ogóle chore, 2 albo 3 razy zastanawiam się, czy na pewno opłaca mi się iść do lekarza i idę, kiedy już naprawdę muszę. Zazwyczaj kiedy ból jest nie do wytrzymania. To jest totalnie głupie, bo na zdrowiu nie wolno oszczędzać. Moim zdaniem problem polega na tym, że my Polacy mamy alternatywę. Znamy ceny leczenia w Polsce i zawsze, gdy trzeba iść do lekarza w Irlandii, zaczynamy przeliczać. Mieszkając za granicą nie wolno przeliczać. Zwykły chleb wyszedłby po 20 albo 30 złotych. I to jest śmieszne. W tym jest cała największa abstrakcja, że na co dzień nie przeliczamy. Idąc do sklepu, robiąc zakupy, idąc do pubu, idąc do kina, nie przeliczam. Nie myślę sobie, że o bilet kosztuje 50 albo 40 złotych, tylko dobra, zapłaciłem za bilet 10 euro, no to 10 euro i wszystko. Tak jakbym w Polsce zapłacił 10 złotych. Ale jest to o wiele trudniejsze, chociażby właśnie przez tą alternatywę, przez to, że wiemy, jakie ceny są w Polsce. Dla przykładu, dajmy na to leczenie kanałowe u dentysty. To średnio koszt między 600 a 800 euro. Albo, no dobra, coś takiego bardziej przyziemnego, prostszego, zwykłe wypełnienie. To jest koszt od 150 do 300 euro. I jeżeli spojrzysz na to w systemie 1 do 1, to ta cena wcale nie jest taka zła. Ale jeżeli zaczniemy to przeliczać i pomyślę sobie w kategorii 300 euro za zęba, to w Polsce będzie 1200. To za 1200 mogę już sobie zrobić na przykład 3 zęby w tej cenie. Najlepsze jest to, że to nie tylko my Polacy tak robimy, ale Irlandczycy również. Chociaż oni najczęściej jeżdżą i leczą zęby w Hiszpanii, bo jest to po prostu tańsze, ale też jakość usług jest lepsza. Ja tylko przypomnę, że najniższa krajowa w Irlandii to 1600 euro, a średnie zarobki to najczęściej od 2000 w górę. Od 2 do 2,5-3. Kiedyś, łopanie, parę lat temu, będąc na wypełnieniu u jednego dentysty, trochę za bardzo nacisnął mi na żuchwę i po skończonej wizycie nie mogłem zamknąć ust. Okazało się, że lekko poluzował mi zawiasy i do dzisiaj muszę uważać, jak ziewam, żeby nie rozdziewiać ust za mocno, bo wtedy szczęka znowu może mi przeskoczyć. Tym bardziej coraz mniej dziwi mnie fakt, kiedy czytam jakiś artykuł na temat prywatnych gabinetów dentystycznych, które oferują dla osób z zagranicy, najczęściej właśnie mieszkańców wyspy lub też Niemiec, takiego przylotu do Polski i oni załatwiają hotel, załatwiają cały przejazd i jakby w tym pakiecie jest również, a przede wszystkim jest wizyta u stomatologa. Także dobrego dentystę ze świecą szukać. Przyznam szczerze, że mi dopiero po kilku latach udało się trafić przez totalny przypadek na bardzo dobrą polską panią stomatolog i teraz, kiedy muszę iść do dentysty, to po prostu idę. Ale dobra, uszkodzona żuchwa podczas wizyty stomatologicznej to nie jedyny wypadek losowy, jaki może nam się zdarzyć. Wspomniałem wcześniej, że można trafić na różnych lekarzy. Dobrych, tak jak mój obecny lekarz pierwszego kontaktu, albo takich, co pomylili profesję. To jeszcze zamykając temat dentystów, mój ziomek kiedyś poszedł naprawić plombę i dentysta przekonywał go, że konieczna jest ekstrakcja, że trzeba usunąć, że nic się już nie da zrobić. Na szczęście kolega, bojąc się wyrywania, postanowił, że jeszcze jakoś przetrzyma miesiąc i poleci do Polski. W Polsce okazało się, że ząb jest zdrowy, nie trzeba wyrywać. Wystarczy załatać. Także czasem naprawdę warto wytrzymać troszeczkę dłużej. Rozwalał mnie jakiś wirus i potrzebowałem zwolnienia lekarskiego, więc poszedłem na wizytę i lekarz ani mnie nie osłuchał, ani nie sprawdzał gardła, tylko pyta po prostu, co ci jest. Po czym jak mu powiedziałem objawy, że kaszel, katar, ból gardła, apatia, jakiś tam brak apetytu i lekka temperatura. Oczywiście bez obaw, to było jeszcze przed czasami całej tej wirusowej, covidowej zawieruchy. To zapytał mnie, jak myślę, co to jest. To ja, że no nie wiem, grypopochodny wirus, a on wtedy do mnie, że dobrze trafiłem. Jak chciałbym to leczyć, co według mnie by pomogło. I ja szczerze mówiąc, totalnie mnie to rozwaliło. To ja idę do gościa, płacę za wizytę, a on mnie pyta, co ja o tym sądzę. Przecież to on jest lekarzem. Ale zamiast tego odpowiedziałem, że muszę się wyleżeć, wygrzać i, nie wiem, pić herbatę z miodem i cytryną i imbirem. On się uśmiechnął i powiedział, tak zrobimy. I to mi zalecił. Plus oczywiście przepisał mi paracetamol. Tutaj zawsze przepisują, na wszystko. Z kolei inny lekarz, jak opowiadałem mu, z jakimi dolegliwościami się borykam, to zaczął wpisywać je w jakąś swoją wewnętrzną, systemową wyszukiwarkę, coś na podobę Google, tylko dla lekarzy, po czym na koniec wizyty wydrukował mi to, co znalazł i kazał mi się do tego dostosowywać. Oczywiście za poradę z internetu też trzeba było zapłacić. Zastanawiałem się kiedyś, z czego to się bierze. Z niewiedzy, z niekompetencji, a może po prostu z tego, że lekarze pierwszego kontaktu nie chcą brać na siebie odpowiedzialności i ryzyka złego zdiagnozowania. A i takie rzeczy się zdarzają. Leczenie antybiotykami, gdy tego nie potrzeba, przepisywanie zbyt ciężkich leków przeciwbólowych bez leków osłonowych, zła diagnoza, złamania w moim przypadku. Naprawdę czasami trzeba mieć szczęście, żeby dobrze trafić, albo ja mam po prostu pecha. Stąd też taki, a nie inny obrót sprawy, że Polacy, że nasi rodacy wolą przeczekać choroby i dolegliwości do czasu wakacji w macierzy. Chyba że już naprawdę coś poważniejszego nam dolega, to wtedy idziemy na całość, ale staramy się wtedy jak najszybciej dotrzeć do lekarzy specjalistów, którzy mimo tego, co powiedziałem wcześniej o lekarzach pierwszego kontaktu, stoją już na bardzo wysokim poziomie. Między innymi współpracują z innymi placówkami za granicą, konsultując różne przypadki, a szpitale specjalistyczne są wyposażone w naprawdę dobry sprzęt. Jako że nie posiadam karty medycznej, ani nie mam wykupionego ubezpieczenia lekarskiego, bo przecież po co? Przecież Polak leczy się w Polsce. Mam taką kartę EKUZ od nagłych wypadków. W ogóle bardzo polecam. Jeśli wybierasz się gdziekolwiek na wycieczkę po Europie, załatw sobie darmową kartę EKUZ. Działa na pomoc doraźną, nagle wypadki, szpital, karetkę, ale poza tym wszystko idzie z mojej kieszeni. Kilka lat temu miałem operację. No, nic poważniejszego, do przeżycia. Z tego co pamiętam, za pięciodniowy pobyt w szpitalu miejskim zapłaciłem jakieś niecałe 600 euro. Totalna rewelacja w stosunku jakości do ceny. Zwłaszcza nigdy nie zapomnę śniadania podanego pierwszego dnia na srebrnej tacy z całą zastawą. Oczywiście był czajniczek z herbatą lub kawą do wyboru, grzanki, szyneczka, miód i dżem. Ale nie tylko śniadanie tak wyglądało, bo każdy kolejny posiłek, czyli w ciągu dnia podawano śniadanie, drugie śniadanie, obiad, podwieczorek i kolację. I to nie wyglądało tak jak, wiesz, jak w Polsce, że ci rzucą kromkę chleba, tylko za każdym razem miałeś do wyboru trzy wersje posiłku. Trzecia wersja była dla wegetarianina. Normalnie pełna profeska, wszystko pyszne i świeże. Oraz oczywiście dostęp do całodobowej, sprawnej opieki cudownych pielęgniarek. Podana przeze mnie cena 600 euro obejmowała łóżko i wyżywienie. Na moje szczęście koszty operacji dało się zrefundować. Opłacono ją z moich składek zdrowotnych, więc tym razem odbyło się bez kredytu. Szczerze to byłem sam, jestem zaskoczony, że wszystko tak fajnie i sprawnie poszło, mimo tego, że no trochę musiałem poczekać na czas operacji. Z tego co pamiętam, to od momentu pierwszej wizyty, na której ustalono, że będzie mi potrzebna operacja, minęło 1,5 roku, zanim znalazłem się na stole operacyjnym. To wszystko jest trochę zagmatwane. Cenę operacji pokryło państwo, ale za całą resztę musiałem zapłacić sam, czyli wszelkie konsultacje lekarskie, dodatkowe badania jak USG czy kontrast. Innymi słowy, korzystałem z publicznej placówki prywatnie za własne pieniądze. Jednocześnie na takich samych prawach jak pacjent, który korzysta z karty medycznej. Co to właściwie znaczy? To znaczy chociażby tyle, że za prawie wszystko musiałem zapłacić sam, ale nie miałem wpływu na termin wizyty, wybór lekarza oraz musiałem czekać na swoją kolej, tak jak każdy. Idąc tym tropem, powiedziałbym, że w Irlandii są trzy rodzaje pacjentów. Po pierwsze, pacjent z kartą medyczną, czyli w pełni finansowany przez państwo. Pacjent taki jak ja, czyli w cudzysłowie prywatny, korzystający z placówek publicznych na takich samych zasadach jak pacjent z kartą medyczną, z tą różnicą, że za wszystko płacę z własnej kieszeni. Tutaj nie ma tak, że skoro płacę, to idę na badanie bez kolejki. Płacę i czekam jak reszta. Oraz pacjent prywatny prywatny, czyli najwyższa półka, korzystający z leczenia bez kolejki i w najlepszych warunkach. Dla porównania, ja płaciłem za jedną noc w szpitalu publicznym 75 euro, a pacjent stricte prywatny płaci około 300-400 euro za jedną noc. Ceny takich usług są naprawdę astronomiczne, dlatego w wielu przypadkach w ogóle nie dziwi mnie fakt, że emigranci, a szczególnie emigranci z Polski, którzy nie mogą czekać, bo ich sytuacja zdrowotna jest kiepska i zależy im na czasie, najczęściej decydują się na prywatne operacje w Polsce. Wiem, że wszystko, co opowiedziałem w tym odcinku, może brzmieć absurdalnie, kosmicznie, obco, zwłaszcza odnośnie niektórych lekarzy, ale takie, no powiedzmy sobie szczerze, specjalne jednostki naprawdę się zdarzają i chociaż w Irlandii jest wielu dobrych i sumiennych lekarzy, których można spotkać wszędzie, nie tylko w prywatnych klinikach, ale również w publicznych przychodniach, to jednak po zetknięciu się kilkukrotnie z takimi wykrętami lub pozwolę sobie ich nazwać szarlatanami albo wioskowymi szamanami, pogłębia jednak brak zaufania do lokalnej służby zdrowia, co w ogólnym rozrachunku jest krzywdzące. I wtedy nie ma się co oszukiwać, że nie tylko cena przemawia za tym, by się leczyć w Polsce, ale również obawa, że jeśli już musimy iść do lekarza, to czy na pewno zostaniemy dobrze zdiagnozowani, tak jak było w przypadku mojego palca, mojego kciuka. I chociaż teraz wszystko wróciło do normy i kciuk, mimo to, że może nie jest tak w pełni funkcjonalny, jak był przed wypadkiem, to jednak wygląda dobrze i zdrowo, ale jeśli pomyślę sobie, że przez źle postawioną diagnozę lekarską mogło wdać mi się jakieś zakażenie albo coś o wiele gorszego, jak na przykład, no nie wiem, utrata kciuka, to aż mnie mrozi, aż mnie po prostu mrozi. Jednak w takich miejscach jak szpitale i pogotowie, no gdzieś tam ci lekarze powinni być w jakiś sposób weryfikowani, takie przynajmniej jest moje zdanie. I w obliczu tego, co opowiedziałem, przypomina mi się taka anegdota, którą słyszałem przed przylotem do Irlandii, jak jeszcze mieszkałem w Polsce. I ta anegdota dotyczyła lekarza z Anglii, konkretnie bodajże z Londynu, który przepisał pacjentowi rutinoskorbin na raka. Być może to tylko legenda miejska, a być może w obliczu tego, co spotkało mnie i przytrafiło się moim znajomym, myślę, że istnieje duże prawdopodobieństwo, że taka sytuacja rzeczywiście mogła mieć miejsce. Wszak w każdej, nawet miejskiej legendzie jest ziarenko prawdy, chociaż w tym wypadku to może tabletka prawdy. Mnie na szczęście nikt nie przypisywał na nic rutinoskorbinu, tylko zawsze paracetamol. A my Polacy, no cóż, dopóki latamy do Polski, do rodzin czy na wakacje, zawsze, ale to zawsze będziemy mieli alternatywę, by schorzenia czy dolegliwości, które możemy odwlec w czasie i które nas nie zabiją, to jest bardzo ważne, które nas nie zabiją, wyleczyć taniej, no bo jak wiadomo, jak się człowiek z leczeniem śpieszy, to się portfel Janusza nie cieszy. To już wszystko w tym odcinku. Jeśli miałeś podobne przygody związane z leczeniem na emigracji lub wręcz przeciwnie, uważasz, że leczenie to tylko i wyłącznie za granicą, to napisz do mnie proszę. Jestem ciekawy twojej opinii i doświadczeń. Tradycyjnie mam nadzieję, że tak samo dobrze tobie się słuchało, jak mi nagrywało. Zostaw po sobie jakiś ślad, zasubskrybuj lub dołącz do mnie na Facebooku czy na Instagramie, by być na bieżąco. A jeśli uważasz, że odcinek jest godny polecenia, to proszę udostępnij go u siebie. Niech leci w świat, do ludzi, do narodu. Trzymajcie się ciepło, dbajcie o zdrowie. Do usłyszenia w kolejnym.